Pierwszy uczestnik gotowy, 10 obrotów, zamknięte oczy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i ruszamy po puszkę!
Dajesz, dajesz!
<laughs> To jest takie proste, szanowni państwo. Szanowni państwo, skręt. No i piękny rzut szczupakiem. Drodzy państwo, poświęcenie pełne. I prawie jak szampan na zakończenie Formuły 1. Brawa, proszę państwa, brawa. Znakomita akcja. Piękny ukłon. Dziękujemy serdecznie, zapraszamy kolejnych uczestników. Jest kolejny pan, prosimy o puszkę.
Ej, piłę grałem.
Czekamy na puszkę.
No. Całe! Ej, śmiech ci mi się, ale piłę grałem.
Puszka stoi, zaczynamy kręcenie. 10 obrotów, zamykamy oczy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i ruszamy!
3, 4, 5. Kurwa, czapkę ujebał. Zapierdala!
Tylko nie w tłum. I również efektownym rzutem.